dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest wyjątkowy dla całej grupy Trefl, bowiem jest to czterdziestolecie Trefla, ale też trzydziestolecie koszykarskiego Trefla Sopot i dwudziestolecie siatkarskiego Trefla Gdańsk. Między innymi z tej okazji puzzle przygotowane specjalnie dla grupy Trefl przez lokalnego gdyńskiego artystę Jana Rutkę. Na obrazku puzzlowym widzimy elementy nawiązujące do całej grupy Trefl, czyli mamy tam między innymi postaci siatkarzy przebijających piłki przez gdański Falowiec, postaci koszykarzy przy Krzywym Domku, czy klaps filmowy wśród gdyńskiego modernizmu.
Willa Śreniawa na Ejsmonta, z gdyńskich dzielnic ościennych na przykład jest moja dzielnica, jest też willa z ulicy Beniowskiego. W Gdańsku na przykład dawne schronisko młodzieżowe Paula Benekego. Te mniej znane atrakcje jak twierdza Wisłoujście. Mam ogromną przyjemność z tego, że, że ludzie właśnie będą w jakiś sposób też szukać tych, tych, tych miejsc. Nie mam cierpliwości do układania puzli, to może się wydawać dziwne. Mam dużą cierpliwość do rysowania bardzo szczegółowych prac. Głównym założeniem tych puzli było przedstawienie e, Trójmiasta, tych miejsc, w których trefl jest znany, ale również tych takich, które no, my wszyscy lokalnie znamy. Pewne miejsca uważam, że mają wielką wartość, a może nie wszystkie są doceniane. Starałem się je przedstawić właśnie w jak najoryginalniejszy sposób, często nawet sięgając do, do archiwaliów, żeby przedstawić niektóre budynki w ich pierwotnym wyglądzie.
Raz w życiu kończy się czterdzieści lat, więc rzeczywiście jest to kawał historii Trójmiasta, Gdyni. Rozwinęliśmy się od producenta puzli. Dzisiaj to jest największy producent w Polsce zabawek. Produkujemy gry planszowe. Jesteśmy dostępni również w grach e-games, czyli w internecie. Inwestowaliśmy w park maszynowy, w nowości produktowe. Mamy największą liczbę nowych produktów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. A przede wszystkim mocno rozwijamy naszą licencję własną, rodzinę Treflików i nasz brand, który staje się powoli brandem światowym, grę Spy Guy. Największym skarbem, największym potencjałem są ludzie, którzy pracują w Treflu. Jest to około siedmiuset osób dzisiaj. Dzięki temu staliśmy się jednym z największych i roz-, bardzo rozpoznawalnych producentów puzli na świecie.
Za nami już drugi oficjalny turniej puzzlowy Trefla, który organizowaliśmy właśnie dla fanów puzli i oczywiście, że motywem przewodnim tego eventu były puzzle narysowane przez Jana Rutkę.
Wszystkie moje grafiki, a przynajmniej lwia część powstaje początkowo manualnie i jest to w pewnym sensie utrudnienie, bo mógłbym wszystko zrobić za pomocą tableta graficznego. Zrobienie takiej grafiki zajęło mi tak, tak lekko ponad miesiąc. Jest on bardzo skomplikowany. Połowę miesiąca zajmuje mi zrobienie rysunku manualnego, a drugą połowę już koloryzacja.
Puzzle Jana Rutki to jest jedna z układanek tworzących całą linię kolekcji jubileuszowej. Ponadto mamy dwanaście indeksów przygotowanych w stylu paper art. Tutaj co istotne, mamy z jednej strony puzzle lokalnego artysty, bowiem jako Trefl bardzo mocno wspieramy ilustratorów, rysowników, artystów, ale też mamy linię stworzoną z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, bo oczywiście jesteśmy też firmą, która chce nadawać trendy, wyznaczać kierunki i podążamy za wszelkimi nowinkami technologicznymi i możemy też zdradzić coś, na co na pewno czeka wielu fanów i bajek Disneya, i fanów puzli. Taka kolekcja nostalgiczna, wzory, które powstawały w latach dziewięćdziesiątych, będą ponownie wydane.
Pracujemy z największymi licencjodawcami na świecie, również z Disneyem od trzydziestu pięciu lat między innymi. A to, co udało się stworzyć, z czego ja jestem jakby najbardziej dumny, to jest między innymi K Studio, czyli nasze studio filmowe, gdzie produkujemy filmy, seriale na bazie naszej licencji. W kinach był prezentowany film Trefliki ratują święta. Ponad dwieście tysięcy widzów obejrzało naszą produkcję. W tym roku będziemy bardzo mocno stawiali na rozwój Klocków Connect. Chciałbym podkreślić, że Trefl jest obecny w ponad osiemdziesięciu krajach na świecie.